W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święty Józefie, pocieszycielu wszystkich utrapionych i w nędzy będących, módl się za nami. Święty Michale, wielki patronie konających, módl się za nami. Wszyscy święci, aniołowie, stróżowie i chóry niebieskich duchów, módlcie się za nami. Wszyscy święci patriarchowie i prorocy, módlcie się za nami. Wszyscy święci apostołowie i ewangeliści, módlcie się za nami. Wszyscy święci męczennicy i wyznawcy, módlcie się za nami. Wszyscy święci biskupi i nauczyciele Kościoła, módlcie się za nami. Wszyscy święci kapłani i lewici, módlcie się za nami. Wszyscy święci zakonnicy i pustelnicy, módlcie się za nami. Wszystkie święte panny i wdowy, módlcie się za nami. Wybrani czternastu wspomożycieli, módlcie się za nami. Święty Jerzy, krwawy świadku Chrystusa i mocy upadających, módl się za nami. Święty Błażeju, ozdobo stanu kapłańskiego i miłosierny Ojcze ubogich, módl się za nami. Święty Erazmie, silna tarczo przeciw prześladowaniu utrapionych, módl się za nami. Święty Pantaleonie, cudowny lekarzu chorych, módl się za nami. Święty Wicie, szczególny patronie czystości, módl się za nami. Święty Krzysztofie, potężny wybawco z niebezpieczeństwa na wodzie i lądzie, módl się za nami. Święty Dionizy, błyszczące słońce dla wiernych, módl się za nami. Święty Cyriaku, któryś był postrachem duchów piekielnych, módl się za nami. Święty Achacy, wielki czcicielu Krzyża Chrystusowego, módl się za nami. Święty Eustachiuszu, zwierciadło chrześcijańskiej cierpliwości, módl się za nami. Święty Idzi, pogardzający światem i nauczycielu pustelników, módl się za nami. Święta Małgorzato, któraś zwyciężyła całe piekło, módl się za nami. Święta Barbaro, nieoceniony klejnocie i pociecho konających, módl się za nami. Święta Katarzyno, niesłychany cudzie i mądrości uczonych, módl się za nami. Wszyscy święci i wybrani pańscy, módlcie się za nami. Bądź nam miłościw, przepuść nam, Panie.
Bądź nam miłościw, wysłuchaj nas, Panie. Od wszelkiego złego wybaw nas, Panie. Od grzechu każdego wybaw nas, Panie. Od gniewu Twego wybaw nas, Panie. Od powietrza, głodu, ognia, wojny i wszelkiej choroby wybaw nas, Panie. Od piorunów i gwałtownej niepogody wybaw nas, Panie. Od nagłej, niespodziewanej śmierci wybaw nas, Panie. Od potępienia wiekuistego wybaw nas, Panie. Przez świętą tajemnicę wcielenia Twego wybaw nas, Panie. Przez zasługi Twej chwalebnej Matki Panny Maryi wybaw nas, Panie. Przez chwalebną mękę i zasługi czternastu świętych wspomożycieli wybaw nas, Panie. W dzień sądu Twego wybaw nas, Panie. My grzeszni Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Abyś nam przepuścić raczył, Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Abyś nam grzechy nasze odpuścić raczył, Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Abyś nas do prawdziwej pokuty doprowadzić raczył, Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Abyś nas za przyczyną świętych czternastu wspomożycieli w każdych naszych potrzebach wysłuchiwać raczył, Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Abyś za przyczyną świętego Jerzego wiarę świętą w nas pomnożyć raczył, Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Abyś za przyczyną świętego Błażeja ufność i nadzieję w nas ustalić i wzmocnić raczył, Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Abyś za przyczyną świętego Erazma miłość Boga w nas zapalić raczył, Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Abyś za przyczyną świętego Pantaleona w serca nasze miłość ku bliźnim wlać raczył, Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Abyś za przyczyną świętego Wita szacunek dla dusz własnych nam udzielić raczył, Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Abyś za przyczyną świętego Krzysztofa nas od grzechów uchronić i uwolnić raczył, Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Abyś za przyczyną świętego Dionizego spokój sumienia nam dać raczył, Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Abyś za przyczyną świętego Cyriaka wolę naszą z wolą Twoją zawsze zgodną dać raczył, Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Abyś za przyczyną świętego Achacego pewność śmierci i niepewność jej godziny w pamięci naszej wyryć raczył, Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Abyś za przyczyną świętego Eustachiusza w znoszeniu krzyża i utrapień świętej cierpliwości udzielić raczył, Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Abyś za przyczyną świętego Idziego w dzień sądu ostatecznego miłosiernym nam być raczył, Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie.
Abyś za przyczyną świętej Panny i męczenniczki Małgorzaty od wiecznego ognia piekielnego nas zachować raczył, Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Abyś za przyczyną świętej Barbary, Panny i męczenniczki sakramentami świętymi się zaopatrzyć i szczęśliwie umrzeć nam dać raczył, Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Abyś za przyczyną świętej Katarzyny, Panny i męczenniczki, wszystkie utrapienia tego świata osładzać nam raczył, Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Jezus, Synu Boga żywego, Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz zawsze i na wieki wieków. Amen. Święci wspomożyciele, módlcie się za nami, a wołanie nasze niechaj będzie wysłuchane. Módlmy się. Wzmocnienie męczenników i korono wszystkich świętych, Panie Jezu Chryste, któryś świętych czternastu wspomożycieli tak cudownie w ich mękach wzmocnił i koroną chwały w niebie ozdobić raczył. Prosimy Cię przez mękę i śmierć Twoją, daj nam łaskawie, abyśmy przez krzyż i utrapienia tu na ziemi w ślady świętych czternastu wspomożycieli wstąpić i po dokończeniu tego przemijającego żywota z nimi w niebie ukoronowani być mogli. Który żyjesz i królujesz z Bogiem Ojcem i Duchem Świętym, równy Bóg na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.